Hej, witam was w sto trzydziestym drugim odcinku. Dziś będzie o tym, jak dziewczyny spłonęli w krematorium. Zapraszam do oglądania. Jeszcze chciałam wam powiedzieć, e, to ten. E, zmartwychwstaną. Jutro. Jutro zmartwychwstaną w krematorium i wszystko wróci do normy. Tak więc będzie dzi- dzisiaj odcinek o tym, jak dziewczyny spłonęły e, e, w krematorium. Potem ta historyjka zakończy się e, smutno, a jutro, czy tam dzisiaj jeszcze, e, będzie wesoło. E, zakończy się historyjka. No to co? Zapraszam do oglądania. Jeszcze chciałam powiedzieć, że te odcinki z, z, moje z L P S-ami e, będę robiła w je w nieskończoność. Czyli nie wiadomo do ilu robię. Dobra. Już, już, już nie wiem po co mówię, ale dobra, nara. E, widzimy się. Ej, dziewczyny. Co, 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 co? Przedstawiamy się widzom? No, ej, przedstawiamy się widzom, Patrycja? No możemy. Okej. Patrycja, Agata, Kornelia, Aurora, Antonina, Laura, Felina, Lena. Coś tam na dole czasu, ale dobra. E, wiecie co, dziewczyny, może trochę sobie pogadamy, poświrujemy sobie, poplotkujemy, nie? Rzeczywista racja. Bo w chuj nie wiem, po co będziemy tutaj siedziały. Antonina, co? Jajco. Będziesz znowu zaczęła? Nie. Ej, patrzcie! Co? Samolot leci. To nie samolot, idiotko. To przecież na dworzu leci. Dobra, idę do Patty na chwilę. Spytać, bo nie pogadać. To idź se gadaj. Patrycja? No, lubisz mnie? No, lubię. Sorry, że cię wyzywałam, jak wchodziliśmy do czyjegoś domu, no, e, po, po ten, nocą. Ja też cię przepraszam, wiesz, bo Agata mi powiedziała, że mam włączyć światło, a ty powiedziałaś, że mam zgasić. Wiem, sorry, już cię nie będę wyzywała. Felina. Kocham cię. Ja ciebie bardziej. Znaczy, ja ciebie bardziej kocham. No ja tak samo. Dobra, idź. Okej. Papatki. Żadne papatki, Felina. My tu się ten, gadamy, a ty mówisz do mnie papatki. Nie bądź niemiła. Dobra, już będę miła dla ciebie. Będziemy przyjaciółmi? Oczywiście, że będziemy. Nie? I Agatą może, i, i wszystkich. Okej, już cię nie wyzywam. I ciebie też. Narka. Nie narka, no co ty? Lubisz mnie czy nie? Lubię. Ja się cieszę. Dobra, idę do Leny. Ok.
Fajna jesteś. No ty też jesteś fajna, hi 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 hi. Dobra dziewczyny, koniec gadki, tylko e, ruszymy dupę i ten. No. Nie będziemy tutaj przecież siedzieć do północy. Laura, ktoś ciągle mówi, że o północy będziemy tutaj siedzieć? Nie, bo, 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 no, bo co? Chyba chciała powiedzieć, że jajco, a Antonina. Mhm, okej. Okay. Lodowa, no dalej, gdzie te szaszłyki do jasnej cholery? Poczekaj, przecież się gotują na węglu, idiotko. Nie widać? Widać, widać. No, widzisz. Weź e, ten, rusz dupę i ten. Rób coś, a nie, będziesz siedziała z Elizą na leżaczku. Ale dziwne. No właśnie dziwne. No też właśnie dziwne. Ale co dziwne, dziewczyny, o co wam niby chodzi znowu tak jak wczoraj? Znowu będziecie to zaczynać tak jak wczoraj? Nie no, chyba mówię niepoważnie. Niepoważnie. Jesteś chujowa. Coś ty powiedziała? Powiedziałam, że jesteś głupia. No ja myślę. Ty sama jesteś głupia i nic nie robisz. Tylko chlasz i śpisz. No chyba ty. Piwa nie, nie zabrałeś z domu. No to mogłaś mi przypomnieć, Boże, co za problem. Żebyś się kobito z dupy e, z Wackiem ruszała, a nie, że tylko będziesz leżała z swoją przyjaciółką Marią na tym leżaczku. Weź coś rób, a nie siedzisz i nie ruszysz dupy. <laughs> Przecież to w ogóle nie ma sensu. Nie ma sensu, że tylko siedzisz na leżaczku. Przecież całe wakacje nie będziemy, nie będziesz siedziała, nie będziesz. Ale co ja nie będę? Nie będziesz. Ale co ja nie będę, lodowa, nie wiem, o co ci niby chodzi. Jezu. Z czego się tak śmiejesz? Nie wiem, z tego, że jesteś taka śmieszna. No ty tym bardziej. No weź mnie nie wyzywaj. No właśnie. No. Dobra dziewczyny, już was kocham i nie wyzywam. Widzisz? No widzę. Ale właśnie wiesz, Eliza, że lodowa jest trochę dziwna. Maria! Co? Jajco, słyszałam to. Ale co słyszałaś? No to, co powiedziałaś Elizie. Co niby? Nie pamiętam, co ty tam gadałaś, że już dobra. Dalej grilluj, bo jestem głodna jak wilk. Dalej, nie, nie masz nic do żarcia? No właśnie nie mam, zapomniałam, że z, yy, z jaskini. Z domu chciałaś powiedzieć. My mieszkamy w jaskini, Boże Maria. Się przeprowadzimy. Gdzie znowu? Do domu!
Przecież my mieszkamy, jesteśmy bezdomni. Bezdomni. Jesteśmy, jesteśmy bezdomni, no. Ej, słyszałeś? Co? Lodowa powiedziała, że jesteśmy bezdomni. Lodowa! Co? Nie jesteśmy bezdomni. No właśnie. Nie jesteśmy bezdomni. Jesteśmy zdomni. Nie ma takiego słowa jak zdomni, tostowa, wiesz? Wiem. No. Dobra, ja grilluję, ale tam śpijcie, czy co wy tam robicie, nie wiem co. Ej, masz komórkę? O co ci chodzi, Maria? Jaką komórkę? Oczywiście, że nie mam, zapomniałam. Trudno, to idę spać. To idź spać i chlaj sobie. Przecież mówiłaś się, że nie masz piwska. No i co ci to do tego? Orna. Przecież nie, przecież tego wszystkiego nie będę robić sama. To, to wy chciałyście iść na te, na, w ten, ten głupi, upalny dzień na jakiś, nie wiem, na plaży czy co tam innego, albo... Jesteśmy na działce, idiotko. Co ty? Na działce tej, Eliza, a żebyś wiedziała, to jesteśmy na plaży. Na działce! Aha, na działce! Przepraszam. Sorry, Boż. Nie musisz się drzeć. Kobito na całe miasto. Dom ratowników. Mu! A! O! Jezus, Kaj, co mnie budzisz? Miałam piękny sen, a ty w chuj, że nie wiem po co, że mnie obudził. Wiesz co? Co? Mamy swój dom. Naprawdę? Naprawdę! Zobacz, to jest nasz dom. No co ty nie powiesz? No, to jest nasz dom. Widzowie, widzowie, słychać mnie? To, świetnie, to zobaczcie mój dom. To jest mój dom. Mieszkam z moją żoną. Z moją żoną mieszkam. Nie jestem twoją żoną. Zna, yy, ty jesteś moją żoną. Aha, bo się z tobą ożeniłem. Kiedy? Wczoraj. Jakie wczoraj? Co ty gadasz? Co ty gadasz? Chyba przedwczoraj. Sorry, przedwczoraj się ożeniłem z tobą i uprawiałem. Co uprawiałeś? Seks, jakbyś chciała widzieć. Oj, oj, Sky, Skype. Takie głupoty oglądasz w internecie, że mi się żygać chce. <laughs> Czego ty się tak rżysz, chłopie? Chłopaku, halo, mówi się coś. Oj, sorry, nie chciałam tego naumyślnie. No, naumyślnie, wiesz, wiem. Głodny jestem, weź coś zrób. A ty nic innego nie możesz zrobić, tylko będziesz chlał całe życie.
Czego ty się, chłopie, śmiejesz? Ja, ja nie, nie wiem, o co ci chodzi. Co ty masz? Napady uśmiechu, napady radości, czy co tam tam innego? Dobra, przestanę się śmiać, bo to śmianie jest głupie. Dobra. Ej, weź coś sprawdź w lodówce, bo mamy tylko ser w lodówce i nic więcej. Co ty gadasz? Przecież mamy jeszcze tam żurek, ketchup, e, chleb, co tam jeszcze? Jajeczka masz trzy w, w lodówce tam na półce. Jeszcze masz ten e, majonez. Majonez z mojej prababci, czy jak to tam było? Majonez z mojej prababci. Mówiłaś już to. Nie musimy tego same, te, ten drugi raz tego powtarzać. Dobra, biorę ser i chuj, nie? Nie ma nic do żarcia, to nie ma, to se kupimy w sklepie spożywczym. Co to tam innego, dobra. A nic innego nie ma? Nie ma, bo tylko sam ser jest, nie? No. Co my, ser będziemy jeść? No a nie? Przecież ser jest pyszny na kości. Na kości. Mleko jest zdrowe na kości. No i co? No i to, no i to, że jest zdrowe. Co ty gadasz? Ja bym chyba w życiu nie żarłbym mleka. Al, albym z konia z kopytami, czy co tam innego. Jakbyś zeżarł całego konia, to, to wiesz, to by cię brzuch rozbolał, nie? No to by też, to mógłby się z tobą podzielić, nie? No na pewno. Żebyś wiedział, ćmoku, to żebyś ten, nie, nie nasrał się w gacie. Oj, mumu, ty to wrąbałeś wczoraj ser po naszej pracy, bo myśmy o osiemnastej wyszli e, z tej plaży. Przecież w chuj nie zjadła tego sera, no. No, żeś wie... <laughs> O Boże. Mu, dlaczego ty nie potrafisz całe, zżreć całego sera? Przecież ser jest bardzo dobry. No i co ci do tego? No i to mi do tego, że ktoś odbudowuje krematorium. To niby. No diamentowa muda twojej wiedzy, czyli twoja, czyli twoja siostrzenica jakoś tak. Aha, moja siostrzenica tej. No ta siostrzenica ci odbuduje krematorium. Kosztowało wiesz ile? Ile? dziesięć tysięcy dla twojej wiedzy. Aha. No toż tak myślałam. Muszę iść do siostrzenicy, bo te, krem, bo te krematorium jest takie głupie, że nie wiem, co się na nim robić. Dobra, idę do mojej siostry. Ding dong. Ding dong. Idę otworzyć te głupie, cholerne, bachorskie drzwi. Kto tam? Hipopotam. Proszę wejść. Mu, co? Twoja siostrzenica. O hej, siostrzenic, siostro. Hej, jak dawno się nie widziałyśmy. Gdzie byłaś? Jak to gdzie byłam? Wczoraj byłam na plaży. Byłam, byliśmy ratownikami. A teraz mamy już urlop. Urlop na co? Przecież jest dopiero szesnasta trzydzieści dziewięć. Czyli, czyli musisz, nie masz urlop. Nie masz urlopu.
Myśmy o osiemnastej byśmy wyszli wczoraj, wiesz? Aha, bo wy już skończyliście. No ta, a co, żebyś wiedziała. Wiesz co, ja tylko wpadłam tylko na chwilę. Po co? Po krematorium? Co ty sobie, dziewczyno, wyobrażasz? Mo. A weź ty już mąż, e, nie gadaj. Słuchaj, moja żona jest jakaś popieprzona. Sam jesteś popieprzony, bo, bo nie szanuje, bo nie szantażujesz mojej dziewczyny. Znaczy mojej, znaczy mojej siostry nie szantażujesz. Co ty gadasz? Ja bym twoj, ja bym mojej żony nie szantażował. No co ty gadasz? Co ty pieprzysz, diamentowa mu? <laughs> O Boże, mnie to gówno rozśmieszyło. Co znowu? Właśnie, czy coś się odbija? Nie odbija mi tak dosłownie. Dziewczyny, nie odbija mi tak dosłownie. No na pewno, dobra, ja muszę już iść do krematorium. Narka. Nara. A ty idź chlej. Gdzie? Do krematorium, a gdzie indziej? Dobra. Nara. See you do później, albo do jutra, nie wiem, narka. Nara, nie musisz się drzeć na całe miasto, bo, bo kogoś jeszcze obu- obudzisz. O, dobra, znowu idę spać, bo mnie głowa boli od tego, od tego dzisiejszego dnia. Bo, bo w dupie mnie to i no. Mo, czemu cię głowa boli? Ściemniasz, czy mi się wydaje? Nie ściemniam, ja mówię na serio, zobacz, jakie mam ciepłe czoło do jasnej cholery. Faktycznie masz ciepłe, to, to idź spać, ja cię obudzę, jak, jak, dobrze, jak dobrze się poczujesz. Jeszcze ja chyba też muszę iść spać. Bo po co? Bo cię głowa boli, tak samo jak mnie? Nie, ja tylko tak idę spać. Ale piszczysz. Sama piszczysz. I co się to? Ała, moje plecy! Wbijasz kości, uważaj! Oj tam, oj tam, ja tam w kości nie biję. No na pewno, wiesz, wiem. Jej mąż jest taki niewychowany. Trudno. To jest pogrzeb. Pogrzeb, pogrzeb, pogrzeb. To jest pogrzeb. Jak ktoś spłonie w krematorium, to będzie chuj. Jak nie wiem. To będzie dupa i no. <laughs> Dobra. Dobra, pracuję nad tym jeszcze tym pogrzebem, ale dobra. No dalej, czemu tych szaszłyków nie, nie ugotowałaś? E, grillowałaś. No właśnie. Żreć mi się chce. <laughs> No właśnie mi też. Oj tam, oj tam, zaraz wam zrobię szaszłyki. Masz, masz, trzymaj. A ty wrapy jesz? Jem, żrem cały czas, a ty co? Tobie nic do tego. No na pewno. <laughs> Dziewczyny, tak się długo chyba nagadałyśmy, że aż mi gardło rozbolało. Mi też, mi też, mi też, mi też, mi też, mi też, mi też. Dziewczyny, a co by na to? O bo, o bo, co się dzieje? O bo, pa, spłoniemy, pa, spłonamy. A, Co się dzieje? Co się do jasnej cholery? A! My chyba spłonęliśmy. Kiedy dziewczyny zostały e, spłonięte w krematorium. O Boże, ktoś spłonął w krematorium. Szybko, muszę iść po siostrę. Siostro! Co się stało? Dziewczyny spłonęły! Szybko, trzeba ten, po pomoc jechać! <gasps> Spłonęły w krematorium. Znaczy nie spłonęła, jak będzie ogień. Mhm. Trzeba poczekać. Halo! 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 Boże, nikt mnie nie słyszy, chyba nie, chyba nie żyją. Nie żyją tej, chyba na pewno. Dobra, stop, nie wal w to gówno. Dobra. <laughs> Halo, jest tam kto? Nie żyją. <gasps> Nie, trzeba zadzwonić po straż pożarną. Co ty gadasz? Przecież już się to gówno nie pali. Oj, będzie się paliło. Muszę ich uratować. Szybko. Próbuję ich uratować, ale niestety pogrzeb jest zamknięty na klucz. O, ale katastrofa, katastrofa. Wezwij mojego męża. Sky! Co się drzesz, kobito? Przecież słyszę. Co jest? Dziewczyny spłonęły. Kto spłonął? Patrycja, Agata, Kornelia, Aurora, Antonina, Laura, Felina i Lena. O Boże. Ja pierdziu, jak to się stało? One chyba nie spłonęły. Trochę spłonęły, ale jak będzie się paliło, to będzie gówno. Halo? Jest tam kto? Halo, chyba spłonęli. W pyzdrę zbuja. Co? Co? Ogień! Ogień! Szybko! Trzeba wezwać straż pożarną! Ma ktoś telefon? Poczekaj, ja chyba mam. Zaraz wracam. Dobrze, to zaraz wróć. Szybko, bo ogień się pali. Szybko, bo dziewczyny spłonęły, nie! One są w piekle chyba. No, na pewno w piekle. Dobra, idź po ten głupi telefon, bo już nie mogę się znienacka czekać. Rozumiesz? No, rozumiem, no. I co ci tu do... A tobie nic do tego, wariatko! Co ty, zabiłaś jej przyjaciół? Oj tam, oj tam, nie zabiłam. To, to one same się zabiły. Zamknij się, wariatko. Ty sama zabiłaś te e, przyjaciółki, a ty co? Je, jeszcze tobie nic do tego. Szybko mu. Masz ten potem telefon? Mam. Spokojnie, bądźmy z Bogiem. Zamknij się, powiedziałem. Dobra, dzwoń. Jaki to był numer? Nie wiem, dziewięć dziewięć sześć jakoś tak, nie wiem, wpisuj. Dobra, daj, ja to zrobię, bo ty nie umiesz tego gówna obczaić. Ja pierdziu.
Dobra. Straż pożarna dzwoni. Halo? Dzień dobry. No dzień dobry. Co się stało? Dzień dobry, jesteśmy w krematorium. Co? Aha, okej, a w jakim stanie? No bo dziewczyny spłonęły. Oj, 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 to niedobrze. Trzeba natychmiast wezwać karetkę. Jaką karetkę? Co pani wygaduje? Przecież trzeba wezwać ten, policję. Trzeba, trzeba to zgłosić, że, że ktoś, że ktoś jakiś winowajca zrobił. Ale kto? No siostra Mu, no czyli diamentowa Mu. Ale to nie moja wina, że ja ich spłonęłam w krematorium. Zamknij się, powiedziałem. Dobra, niech pan ten uratuje dziewczyny. Ale jak mam ich uratować, jak one już spłonęły? Proszę się uspokoić, proszę pana. To nie jest tak, zaraz już, przyj- zaraz już przyjadę. Dobrze, już wezwę straż pożarną. Dobrze. Ale co natychmiast szybko trzeba jechać, a nie, że jak od razu wy gdzieś ten e, się spali, e, o dziewczyny się spaliły, to ten. To będzie dupa. Proszę się natychmiast uspokoić. Trzeba ten zawiadomić e, tego. Straż pożarną. Dobrze, już się rozłączam. Do widzenia. Do widzenia. Wiesz co, Sky? Czego chcesz? Czego chcesz? Masz, trzymaj ten telefon i idź go zanieś. Czego chcesz znowu? Bądźmy z Bogiem. Zamknij się, powiedziałem. Ile razy mam ci to jeszcze mówić? Nie wiem. Z czego ty się śmiejesz, kobito? To coś zabawne? To nie jest zabawne, to jest poważne. Trzeba straż pożarną zawiadomić. Chyba już pani wysłała straż pożarną, dobra. Ujo, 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 ujo. Dzień dobry, jestem straż pożarną. Co się stało? No bo dziewczyny spłonęły. Ale to nie moja wina, że spłonęły. Cicho bądź. Proszę się natychmiast uspokoić. Widzę coś. O, o nie, dziewczyny trzeba ratować, bo już spłonęły jak nie wiem co. To w chuj spłonęły. Ja pierdziu. Co się stało? No właśnie, co się stało? Możesz być już cicho? Irytujesz mnie. Zostaw moją siostrę w spokoju. A tobie nic do tego. Au. A tobie nic do tego, yy, Mu. Masz zostawić moją siostrę w spokoju. Co ty gadasz? To jest moja siostra i jej nigdy nie pobiję. Chodź, idziemy do domu. Ja muszę być w krematorium jak coś. No dobra, to bądź ja idę do domu. Dobrze, to idź spać.
Śpi jak suseł i ich. Przepraszam pana. Tak, słucham. Gdzie pana żona? Poszła do domu. Aha, dobra. Teraz już za późno, już pójdą do piekła. Albo nie, zmartwychwstaną. Co ty gadasz? Co pani wykatuje? Zmartwychwstaną. Ale kiedy? Jutro czy dzisiaj? Nie wiem, nie wiadomo jeszcze to, to. Chyba dzisiaj, nie wiem. Nie wiem, no. Chyba pozostałem tylko jeden dzień, dzień, nie, zero dni. Może zmartwychwstaną o północy, czy tam kiedy, nie wiem kiedy, ale dobra. Dobra, no to, no to zgaś ten ogień szybko! Eee, ten. Zgaszenie ogan- og- og- ognia zakończono sukcesem. Dziękujemy panu. Do widzenia. Do widzenia. Patrz. Co? Dziewczyny zmartwychwstają. O Jezus Maria. Jezu, to chyba jakaś magia. No magia, co ty gadasz tej? To magia. Niemożliwe, że spłonęła, ale teraz co? Zmartwychwstają. A tobie nic do tego. Dziewczyny, tak się o was martwiłem. Co się wam stało? Spłonęłyśmy, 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 spłonęłyśmy. Wy wszystkie osiem spłonęłyście? Tak, proszę pana. Już, my, już się o was bałem. Ej, w ogóle... Co? Wy zmartwychwstaliście? To niemożliwe. O tak, zmartwychwstaliśmy, bo, bo ktoś nas uratował. Pani straż pożarna. Uff. Nareszcie jesteście. Patrycja, Agata, Kornelia, Aurora, Antonina, Laura, Felina, Lena. Dziękuję. Idźcie sobie. Dobrze, dzięki. Do widzenia. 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 Życzę udanych wakacji. Znaczy, życzę miłego dnia. Dziękuję. Ja idę do żony. W ogóle zmartwychwstaliśmy, nie? No, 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 no. No, zmartwychwstaliśmy. I to na koniec odcinka. Jeśli się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę. Jeśli wam się nie spodobał, zostawcie łapkę w dół. I możecie mnie obserwować na Facebooku, na Instagramie, na YouTube, na Twitterze, czy tam innegokolwiek. Dobra, zwłaszcza mediach społecznościowych. Yy, powiedzcie, czy odcinek wam się podobał, czy się nie podobał? Szybko odpowiedzcie. A, yy, odpowiedź wam robię. A, czy się podobał odcinek? B, czy się wam nie podobał? Wybierzcie odpowiedź.
No, jak widać, sześćdziesiąt osiem procent osób powiedziało, że trochę, trochę tak, a trochę nie. No tak, dziesięć procent e, trochę nie, a że sześćdziesiąt osiem procent trochę tak. Dobra. Widzimy się jutro. I pamiętacie, i pamiętajcie, że te moje odcinki z L P S-ami robię w, w nieskończoność. Czyli nie wiadomo do ilu. Dobra, ja się z wami żegnam. Pa! Do jutra. Życzę wam miłego oglądania tego dzisiejszego filmu. Pa! Dobra, idę do... A, idę do, do pogrzebu. Jest bez sensu.